Witam serdecznie. Teraz po raz kolejny chciałbym przedstawić Wam naszą znajomą Agnieszkę Szotek, która jest specjalistką od coachingów, rozmaitych motywacji, od rozwoju osobistego, zawodowego. A tym razem chciałbym popytać trochę o metodę Sedony. Jest to dość głośny temat ostatnio, a że Agnieszka jest specjalistką również w tej dziedzinie, to korzystam z okazji. Co to jest metoda Sedony, dla kogo, po co, co robi, skąd się wzięła i może jeszcze odpowiesz na kilka pytań, których nie zadałem.
Dzień dobry. Miło mi znowu gościć u Ciebie. Metoda Sedony jest metodą Lestera Levensona, który ją wymyślił, jak wiele takich metod w czasie kryzysu zdrowotnego, kiedy jako relatywnie młody człowiek, pełen sukcesu fizyk, doznał kryzysu zdrowotnego. Lekarze odesłali go do domu z klauzulą niedługiej, rychłej śmierci. Byli bezradni, nie wiedzieli, co robić. Lester wyszedł z założenia, że póki życia, póty nadziei. I tak zaczął się zastanawiać, co jest z jego życiem i jak to świetnie ujął. Powiedziałem do siebie: Lester, jesteś nie tylko niezbyt mądry, jesteś po prostu durny, głupi, tępy. Jest coś nie tak z twoim intelektem. Przy całej swojej wiedzy wpadłeś w ten ogromny dół. Odrzuć to wszystko. Zacznij od początku. Poszukaj odpowiedzi. I z desperacją i niesamowitym pragnieniem, żeby żyć i obawą przed śmiercią, zaczął zadawać sobie pytanie, kim jestem? Czym jest ta rzeczywistość? Czym jest ten świat? Czego pragnę? Odpowiedź miał szczęścia. Ale co to jest szczęście? Coś, co najbliżej mu się kojarzyło, to bycie kochanym. I zaczął się zastanawiać, zaczął sobie przypominać te wszystkie momenty, kiedy był kochany. Ale mimo, że był kochany, to nie był szczęśliwy, nie zawsze był wtedy szczęśliwy. Miał jakieś tam sukcesy, wiele pięknych, mądrych, inteligentnych kobiet było nimi zainteresowanych, miał dobre stosunki z przyjaciółmi, był poważany, ale czegoś nadal brakowało. I tak się wgłębiał, wgłębiał w ten temat i w końcu sobie zdał sprawę, że najszczęśliwszy był wtedy, kiedy to on kochał.
Kiedy to on czuł miłość do drugiego człowieka. I tak zaczął się zastanawiać nad tym dalej i doszedł do wniosku, że wiele emocji, jakie człowiek czuje, stresów, jakie z tych emocji, z tych ocen, z tych myśli pojawiają się, są właśnie tą przeszkodą w tym, żeby czuć się szczęśliwym, spełnionym i żeby nauczyć się kochać. Ponieważ na przykład oceniamy drugiego człowieka, mamy pragnienia i tak rozważał, rozważał te sprawy i powiedział, że miał naturalną zdolność uwalniania emocji. I to się tak ładnie nazywa technika uwalniania emocji. No bo o co w tym chodzi? Chodzi o to, że my od dziecka uczymy się, że te emocje to jest coś nie zawsze dobrego, żeby to czuć. Niekoniecznie należy to okazywać. No bo złość piękności szkodzi, mężczyźni nie płaczą. No, tak miłość może zbyt namiętna to też nie zawsze jest dobrze, tak szczególnie publicznie. No, radość, uważaj, żebyś potem nie płakał, od razu usłyszysz. Także mamy społecznie bardzo duże restrykcje na przeżywanie emocji. No i teraz ja mówię o przeżywaniu emocji, a tu jest uwalnianie emocji. No bo to właśnie o to chodzi, żeby pozwolić sobie przeżyć emocje. Na jeziorku, jak jest taka płaszczyzna, spokojna tafla, jak się puści małą kroplę, to ona powoduje fale, które się rozpływają i wyciszają. Ale kiedy puszczasz kroplę za kroplą, za kroplą, za kroplą, to te fale się rozchodzą, rozchodzą, rozchodzą i potem wracają, wracają, wracają. I odbijają się, rozchodzą, rozchodzą i wracają, i wracają. Czy nam to coś przypomina? Jeżeli te emocje ściskamy w sobie, bo nie chcemy ich czuć, albo je odrzucamy, to są właśnie te krople, jedna za drugą padające. A kiedy ta sama emocja, którą poczujemy, ona przepłynie, zostanie uwolniona, po prostu ją poczujemy i ona tak pójdzie lekko. Będziemy wiedzieli, co czujemy, nie zatrzymamy tego w sobie, ani nie będziemy na przykład miłości chcieli kurczowo trzymać, <clears throat> to nie będziemy do siebie przyciągali właśnie tych wszystkich negatywnych rzeczy. Jeżeli zatrzymujemy emocje, staramy się nie myśleć o jakimś problemie, boimy się go, boimy się złości, odrzucamy smutek, tłumimy, to tym bardziej o tym myślimy. Chyba wszyscy zdążyliśmy się przekonać o tym, jak często nasze myśli wracają do jakiegoś zdarzenia sprzed paru dni, sprzed paru lat, nawet czasami z dzieciństwa. Przypominamy sobie i te frustracje, gniewy, radości, cokolwiek by to było, czujemy. Jeżeli to jest radość, to mamy większą tendencję do bycia zadowolonym z tej emocji. Natomiast kiedy jest to znowu gniew, frustracja, to znowu próbujemy ją odrzucić. Ale one są tak mocne, że przywołują, przyciągają do nas coraz więcej podobnych negatywnych zdarzeń. Czyli to, co Lester odkrył, jest bardzo spójne z naszym transurfingiem, a jednocześnie bardzo logiczne. Więc w uwalnianiu emocji chodzi o to, żeby pozwolić sobie je przeżyć i puścić. Niech one sobie popłyną, odejdą i tak jak tam jedna kropla, rozpłyną się, powodując znowu cichą taflę. Ale jak mamy...
No ale co, po prostu chodzi o to, żeby pozwolić sobie na emocje, to znaczy pozwolić sobie na gniew, na rozpacz i to jest cała metoda Sedony, to wszystko?
To jest troszkę bardziej skomplikowane, to jest baza.
I przede wszystkim czemu metoda Sedony, skoro to jakiś pan Lester wymyślił?
Dlatego, że metoda Sedony, dlatego że akurat uwielbiał pasmo górskie w Arizonie o nazwie Sedona.
Mhm.
Także jest to związane z miejscem, które bardzo lubił. I jego kontynuatorzy, uczniowie, praktycznie metoda Sedony nazywa to Hale Dwoskin, jeden z jego uczniów. Pozostali nazywają techniką uwalniania w różnym układzie słów. Do Polski przeniosła się właśnie ta technika uwalniania, bardziej tutaj od Hawkinsa, który też zapoznał się właśnie od Lestera Levensona, i metoda Sedony w różnych mniej powszechnie znanych publikacjach.
Czyli ogólnie, skoro już znamy bazę, no dość prostą, po prostu pozwól sobie na emocje, to jakby to praktycznie wyglądało i czemu? Ja rozumiem, że to jest bardziej skomplikowane, skoro powstała cała metoda i jest taka znana i słynna.
Jest to bardziej skomplikowane i wynika to właśnie z tego, że kiedy mamy 5 lat i uczy się nas tłumić te emocje, to my sobie nagromadziliśmy taki ogromny, wielki bagaż, którego trzeba się pozbyć.
I przez to się uwalnia. Nagromadziliśmy również całą masę nawyków, przekonań co do tego, jak mamy postępować i te przekonania nam często blokują działanie. Jest ona dosyć rozwinięta, bo w ramach jak ludzie praktykowali, natykali się na różne sytuacje i rozwinęli jakby różne metody radzenia sobie. Lester Levenson miał 4 kontynuatorów, takich bardziej znanych: Hale'a Dwoskina, Larry'ego Crane'a, Stevena Seratana i właśnie u nas Davida Hawkinsa. Oni, korzystając na bazowej technice wypracowanej przez Lestera, który umarł w 1994 roku, czyli to już prawie 30 lat temu, stworzyli swoje własne podejścia, które się troszkę różnią i w zależności od upodobań można z nich korzystać lub nie, tak, wybrać sobie któreś podejście. Nie wszystkim musi pasować. Czasami osoby, które są bardzo analityczne, lubią się skarżyć, że metoda Sedona nie pozwala im przeanalizować do suchej nitki tego, co się zdarzyło w przeszłości, tylko każe im uwalniać emocje. Więc każdy ma, że tak powiem, prawo czuć jak chce. Na takim najprostszym poziomie to jest takich 6 kroków, w których są dwie zasady. Pierwsza zasada to na każde pytanie, oprócz pytania kiedy, odpowiadamy tak lub nie. Nieważne, czy odpowiemy tak, czy nie, to i tak zadziała. Ważne, żeby to było szczere, żeby płynęło z nas.
Ale zaraz, to znaczy na każde pytanie, jak się czujesz? Kiedy?
Na każde pytanie z 6 kroków.
A, czyli jeszcze powiesz o tych 6 krokach.
Tak, zaraz wymienię te 6 kroków.
Okej.
Natomiast na pytanie kiedy odpowiadamy zawsze teraz, żeby zachęcić nas, żeby to się zadziało teraz. Nie odkładamy tego na przyszłość. I pierwszym krokiem jest wybranie czy wspomnienia, czy na przykład obecnych uczuć, obecnego stanu i zapytanie siebie, czy pozwalasz sobie czuć te uczucia, widzieć te obrazy, słyszeć te głosy związane z tym i tym problemem, z tym i z tym stanem, z lękiem, z frustracją, z czymkolwiek to jest, albo z tym wspomnieniem.
Czy pozwalasz sobie puścić te emocje? Tak? Jeżeli i teraz znowu tutaj mamy odpowiedź tak, nie. I następne pytanie, czy puszczasz te emocje? Znowu odpowiadamy tak i nie. I uwierzcie mi, albo najlepiej spróbujcie to. Niezależnie, czy się powie tak, czy nie, zawsze następuje ulga, pod warunkiem, że to jest odpowiedź szczera. Następne pytanie.
Czyli zaraz, momencik. Czyli tak. Dowiaduję się, że czuję jakąś emocję, potem zadaję sobie pytanie, czy zgadzam się na to, żeby ona istniała? Mówię nie. Czy jestem gotów ją wypuścić? Nie. Kiedy? Teraz. I mam ulgę?
Tak.
Okej.
<clears throat> I to pytanie następne, kiedy teraz? I kontynuuje się, to jest taka troszkę nudna metoda, bo kontynuuje się od początku wszystkie pytania, koncentrując się na tym samym temacie, aż poczujemy się tacy rozluźnieni, taką ulgę. Czyli ta emocja, czy to wspomnienie, czy emocje związane z tym wspomnieniem, na przykład z tą sytuacją, przepłyną.
Czyli zaraz. Z jedną i tą samą emocją pracuję tak długo, aż uzyskam ulgę, tak? Czyli ponawiam te pytania i ponawiam, i ponawiam, aż uzyskam ulgę?
Tak.
To można robić w nieskończoność.
Można robić w nieskończoność, jeżeli się aż ma taki duży ładunek, ale to jest z reguły związane z jedną sytuacją, z jedną sprawą. Ja myślę, że 5-10 minut to jest góra, kiedy to się robi. Dlatego ludzie najczęściej najlepiej pracują, kiedy jest przygotowane nagranie.
Aha.
Kiedy czujemy tą emocję, czujemy ją przez jakiś czas, czasami to nawet pół godziny. Kotłujemy się po tym, co się na przykład kłótni z szefem, czy nieporozumieniu ze współpracownikiem, kłótni w rodzinie.
Tylko czekaj. Pan, który wymyślił tę metodę, wymyślił w związku z tym, że był śmiertelnie chory. Więc tutaj nie chodziło o bieżące emocje, tylko on sięgał do tego, co się działo od dawna. I teraz powiedzmy, że wychodzi z założenia, że potrzebował miłości, ale odczuwał na przykład strach przed związkami. I teraz mówimy o tym strachu przed związkami i pracujemy z tym strachem przed związkami tak długo, aż osiągnę ulgę, tak?
Tak, i oczywiście zadając te parę podstawowych pytań, to możemy rzeczywiście pracować bardzo długo.
Mhm.
Więc jakby wyższy poziom to jest dodatkowe pytanie czy dodatkowe podejście i chodzi tutaj o coś, co Lester nazwał potrzebami. I on uważa, czy skrócił jakby wszystko do 5 podstawowych potrzeb. Pierwsza potrzeba to jest potrzeba akceptacji albo całkowitego odrzucenia. Jakby w naszym dualnym świecie wszystko ma jedną stronę i drugą stronę. Jak przyjrzymy się nastolatkom, które pragną miłości i uwagi od rodziców, a ich nie otrzymują, ani miłości, ani tej uwagi, nawet jeżeli rodzice czasami kochają, ale są tak zajęci własnymi sprawami, biznesem, innymi rzeczami, że nie poświęcają uwagi tym dzieciom, to te dzieci często są zbuntowane, czyli robią wszystko, żeby być odrzuconym jako formę poszukiwania uwagi, akceptacji. Więc każda potrzeba jest jakby dualną potrzebą. Akceptacja czasami jest w postaci, potrzeba akceptacji jest w postaci potrzeby odrzucenia. Druga podstawowa potrzeba to jest potrzeba kontroli. Kontrolowania wszystkiego albo bycie całkowicie kontrolowanym, zaopiekowanym w pewnym sensie. Trzecia potrzeba to jest potrzeba bezpieczeństwa. I to czasami też widzimy, że są ludzie, którzy mają taką potrzebę bezpieczeństwa, że są w stanie najbardziej niebezpieczne rzeczy wykonać. Nie zawsze są to osoby, które czują się bezpieczne. Bardzo często są to osoby, które ryzykują, dlatego że człowiek jest w stanie zaryzykować wiele rzeczy dla pewnych, żeby osiągnąć pewne korzyści, które pragnie. I czwarta i piąta potrzeba to jest właśnie para potrzeb, potrzeba jedności i odrębności, czyli jako indywidualności potrzebujemy odrębności, ale jednocześnie w pewnym sensie potrzebujemy jedności. Wiemy, choć nie wszyscy mieliśmy, ale wiele osób miało możliwość odczuć to poczucie jedności z wszystkimi, że jesteśmy częścią większej całości. I jak pomyślimy logicznie, kiedy dziecko się rodzi, przychodzi na ten świat, to jest całkowicie bezbronne. Ono potrzebuje bezpieczeństwa, nie ma kontroli nad swoim życiem a z drugiej strony w pewien sposób kontroluje rodzinę, bo rodzina musi się skakać wobec tego bezbronnego maleństwa, żeby zapewnić mu opiekę. Przychodzi akceptujące, a jednocześnie potrzebujące akceptacji miłości od rodziców i z drugiej strony uczące się wzajemnie tej miłości i akceptacji. Było jednością z matką, teraz stało się odrębne, rozwija się jako odrębny mały człowiek. Więc tak możemy powiedzieć, że te potrzeby są logiczne i czasami może się wydawać, że na przykład może być potrzeba zrozumienia rzeczy, ale możemy zauważyć, że ta potrzeba zrozumienia rzeczy to jest jakby podpotrzeba kontroli. I jest jeszcze ważna rzecz jedna, że kiedy czegoś pragniemy, to mamy w sobie też takiego duszka, który nas ciągnie w drugą stronę, więc my pragniemy i chcemy iść do przodu, a ten duszek nas ciągnie w drugą stronę. Ten leniuszek, ta obawa przed przeszkodami, czyli mamy tak zwany opór. I to jest jakby wyższy stopień pracy, czyli pracujemy z potrzebami. I wtedy ta praca idzie troszkę szybciej. Tak? Czyli nie potrzebujemy już tak długo czasu, tylko szybciej, bo kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, jakie potrzeby kryją się za tymi naszymi emocjami, skąd ta frustracja, tak? Że na przykład jestem sfrustrowana na moich rodziców, bo chciałam ich akceptacji, chciałam, żeby nie kazali mi iść, nie wiem, na lekarza, jak ja chciałam zostać malarką, tak? Czy cała rzecz, cała masa podobnych sytuacji, których każdy z nas zna ze swojego życia.
I jak w związku z tym pracujemy, jak już określimy te potrzeby, to jak pracujemy teraz z potrzebami?
Czyli zadajemy te same pytania, czyli koncentrujemy się na czy tym wspomnieniu, czy tych odczuciach, które czujemy w danej chwili. Pytamy się, czy pozwalamy sobie je czuć, czy <clears throat> czujemy je teraz i pytamy się, z jakiej potrzeby wynika.
Mhm.
I kiedy sobie uświadamiamy, to na przykład Hale Dwoskin, w metodzie Hale'a Dwoskina jest tak, że uwalnia się konkretną, jedną najważniejszą potrzebę A w metodzie na przykład Larry'ego Crane'a uwalnia wszystkie razem. Ważne, żeby sobie uświadomić, które potrzeby, ale jeżeli uświadomisz sobie, że z trzech, to uwalniasz wszystkie trzy. Natomiast Harry Dwoskin sugeruje, żeby koncentrować się na tej, która się najbardziej wybija i tą potrzebę uwalniać.
Czy to znaczy, że jeżeli uwolnię jakąś potrzebę albo jakąś emocję, to już przestaję ją odczuwać?
W tym sensie, że w przyszłych sytuacjach możesz ją odczuwać, natomiast w związku z tą sytuacją, z tym wspomnieniem przestajesz odczuwać. Tylko pamiętajmy, że my mamy całą masę wspomnień związanych z frustracjami, więc czasami to jest taka cebulka.
Mhm.
I przez pewien okres to jest uwalnianie kolejnych warstw cebulki, aż w końcu pozbędziemy się danego przekonania, danej frustracji, danego gniewu związanego z sytuacją jakąś tam przeszłą, która obrosła potem następnymi sytuacjami, budując taką piękną, wielką cebulę gniewu na przykład.
Czyli to jest taka długotrwała, żmudna, trudna praca?
Bezsilności. Jest ona długotrwała, ale nie musi być żmudna. Szczególnie jeżeli tutaj się trochę zabawimy i kiedy ona ma przygotowane nagrania. Z mojego tutaj już chyba prawie 15-letniego doświadczenia z ludźmi, w większości osób pracuje się dobrze na nagraniach, czyli ktoś mówi, zadaje pytania. Czasami możesz w międzyczasie, nie wiem, umyć naczynia, czasami potrzebujesz się skupić. Jest ona niewątpliwie bardzo dobra, jeżeli masz ją wytrenowaną, kiedy nagle poczujesz bardzo silne emocje. Jest metoda skuteczna i szczególnie dla ludzi, którzy nie chcą pracować na przykład ze zmianą przekonań, mają na przykład jakieś bardzo, bardzo głęboko zagnieżdżone problemy, sytuacje traumatyczne, nie chcą iść do specjalisty. Jest to metoda relatywnie skuteczna do tego, żeby przy pomocy nagrania popracować samemu i osiągnąć dobre rezultaty.
Czy takie nagranie pasuje do wszystkich sytuacji, czy do każdej sytuacji, do każdej potrzeby, do każdego uczucia, emocji trzeba zrobić sobie odrębne nagranie?
To znaczy jedno nagranie takie podstawowe można przypasować jakby do wszystkich, natomiast są też jakby już takie bardziej szczegółowe procesy do różnych sytuacji, na przykład do pracy z celem. Praca z celem w metodzie Sedona polega na tym, że zapisujemy sobie cel, czytamy go na głos i zapisujemy sobie, jaka emocja się pojawiła. Tą emocję uwalniamy do skutku, tą emocję, ten obraz, to przekonanie, wszystko, myśli, wszystko to, co się wiąże z przeszkodą w tym celu, czyli jakby jest to metoda, która pozwala na obniżenie wartości, jakbyśmy powiedzieli z punktu widzenia transurfingu,
Z punktu widzenia transurfingu powiedzielibyśmy o obniżeniu ważności.
ważności, przepraszam, <laughs> na obniżeniu ważności.
Ale stop. Jeżeli w związku z moim celem pojawiają mi się wyłącznie pozytywne uczucia i emocje, to je też mam uwalniać?
Zależy, jak się pojawiają.
To znaczy?
Dlatego, że bardzo często nie są to uczucia wolne, ja bym to tak nazwała. Czyli to są emocje, których się kurczowo trzymamy. Natomiast jeżeli one się pojawiają na takiej fali przepływu i powrotu energii, pewności, takiego spokoju, tak jak pójścia po ten list do skrzynki, to są to emocje, nad którymi nie musimy pracować. Natomiast jeżeli ta pewność jest taka napięta, tak? Idę pełen nadziei, ale czy tam to będzie? Czyli jest jakieś podszycie napięciem, no to wtedy jest dobrze je uwolnić. Dlatego, że uzależniamy się od pozytywnych emocji również i z punktu widzenia biochemicznego, neurologicznego przyjemność jest takim samym stresem jak nieprzyjemność. Czyli w mózgu uruchamiają się wszystkie te same procesy, które przy negatywnym stresie, jak i przy pozytywnym stresie. Wszystko idzie tymi samymi drogami. To jest bardzo, bardzo taka ciekawa rzecz, żeby wiedzieć, jak nasz organizm specyficznie działa. Dlatego od przyjemności też potrzebujemy odpoczynku.
Ale nie w postaci nieprzyjemności.
<laughs> Nie, nie musimy się tak bardzo starać. <laughs> O taki odpoczynek.
Dobrze, Agnieszko, to są podstawy. Czy możemy się umówić, że w następnym filmiku przedstawisz nam schematy i pokażesz, jak możemy robić sobie nagrania?
Oczywiście.
Proponuję, żebyśmy następnym razem po prostu naszym widzom i słuchaczom pokazali schemat, znaczy żebyś ty pokazała schemat, jak takie nagrania sobie samemu zrobić.
Okej. Okej. Jak najbardziej. Może wtedy z tą prezentacją, gdzie te kroki będą widoczne na ekranie, żeby każdy potem mógł sobie przeczytać i nagrać, dopasować też, jakby chciał to dopasować do siebie, do swoich potrzeb, nagrać i potem sobie odtwarzać w takim kółku swoim własnym głosem.
Albo może pokażesz, jak to praktycznie wygląda, a ja przybiorę postawę królika doświadczalnego.
Okej. Tylko wybierz sobie jakieś, nie wiem, wspomnienie, takie, które budzi pewne emocje, żebyśmy mogli widzieć, jak się pojawiają na twojej twarzy i potem jak się rozluźniasz.
Krwawy pot.
<laughs> No, może nie aż tak ciężko. Nie chciałabym. Mam nadzieję, że nie masz takich już przy swojej pracy ciężkich rzeczy jeszcze.
Nie. Nie. No dobrze, to bardzo ci serdecznie dziękuję i do następnego spotkania.
Dziękuję również. Do następnego spotkania.